Witam Was bardzo serdecznie w prezentacji o czasie Present Simple, czyli czasie teraźniejszym prostym, który wcale nie jest taki prosty. Jak odmieniają się czasowniki? Teraz zapoznamy się z odmianą czasowników przez osoby, przez wszystkie osoby zarówno w liczbie pojedynczej, jak i w liczbie mnogiej, a będą to czasowniki go, iść lub chodzić, wash, myć, see, widzieć, read, czytać, watch, oglądać, listen, słuchać oraz get, przeważnie dostać. Ale to bywa różnie z tym czasownikiem. Listen, czyli słuchać. I listen, you listen, he, she, it listens. Mamy tu odmianę w liczbie pojedynczej. Pierwsza osoba I listen, czyli ja słucham. Druga osoba you listen, czyli ty słuchasz. Trzecia osoba liczby pojedynczej he, she, it listens. I tu zawsze musimy dodać literkę S. We listen, my słuchamy. You listen, wy słuchacie. They listen, oni słuchają. E, nagrywam to w domu, a w tle możecie usłyszeć mojego kota Lunę, który bardzo lubi, kiedy mówię i czasem może miałknąć. A to była liczba mnoga czasownika listen, czyli słuchać. Teraz będzie czasownik get, dostawać. Albo, tak jak tu widzimy na obrazku, może to być get up, czyli wstawać. Ale uprośćmy sobie, weźmy sobie na razie samo get. I get, czyli ja dostaję. You get, ty dostajesz. He, she, it gets, on, ona, ono dostaje. I to jest liczba pojedyncza. Uważamy na literkę S, ponieważ w trzeciej osobie zawsze musimy ją dodać. Bezwzględnie. A w liczbie mnogiej we get, my dostajemy, you get, wy dostajecie i they get, oni dostają. W następnych przykładach nie będę tłumaczyć już osób. Myślę, że po pierwszych dwóch zapamiętaliśmy je. A teraz jaki czasownik będzie? See, widzieć. I see, you see, he, she, it sees.
We see, you see, they see. I go. Ja idę. I bardzo się śpieszę do pracy. You go. He, she, it goes. No i tu mamy klops do czasownika go. Podobnie jak do niektórych innych czasowników, które będą za chwilę, musimy dodać dwie literki E, S. I to jest liczba pojedyncza. We go. You go. They go. I liczba mnoga. I wash. Ja myję. Myjemy ręce na przykład. You wash. He, she, it washes. I liczba mnoga. We wash. You wash. They wash. W przypadku czasownika wash, jak i innych podobnych czasowników, mamy pewną regułę, ponieważ czasownik wash kończy się na taki szeleszczący dźwięk. Po angielsku nazywamy go the hissing sound, czyli syczący dźwięk. Wtedy dodajemy E S po prostu dlatego, żeby nam było łatwiej to wymówić. Łatwiej jest powiedzieć washes niż washes. I jedziemy dalej. Teraz mamy czasownik watch. Też ma syczący dźwięk na końcu. I watch, you watch, he, she, it watches. No i znowu mamy literki E S, żeby nam było wygodniej wymawiać. W liczbie pojedynczej, w trzeciej osobie. A w liczbie mnogiej we watch, you watch, they watch, czyli bez zmian. No to zobaczmy, jakie są zdania przykładowe twierdzące. I see my neighbor every day. Ja widuję mego sąsiada codziennie. You usually get emails in the morning. Ty zazwyczaj dostajesz maile rano. He, she, it. On, ona albo ono. Ciekawe, tak nawiasem mówiąc, jakie ono? Watches a T V show every evening. Czyli on, ona albo ono ogląda program telewizyjny każdego wieczora. Ono, hmm, może dziecko, może kot, któż to wie.
I uważamy na literki E S w tej trzeciej osobie liczby pojedynczej. We read newspapers on Wednesdays. My czytamy gazety we środy i tylko we środy. You listen to music in the evenings. Wy słuchacie muzyki wieczorami i tylko wieczorami. They always wash after supper. Oni zawsze myją się po kolacji. Zauważcie, że nie ma tutaj słowa się. Jest ono od razu w czasowniku wash zawarte. Jeśli użyjemy wyłącznie czasownika wash bez żadnych innych słów, będzie on oznaczać mycie się. A teraz spójrzmy na przykładowe zdania pytające. Te same zdania. Do I see my neighbor every day? Czy ja widuję mego sąsiada każdego dnia? Czyli w zdaniu pytającym już musimy użyć słówka do na początku, aby utworzyć pytania. Do you usually get emails in the morning? Czy ty zazwyczaj dostajesz maile rano? Ale uwaga, does he, she, it watch a T V show every evening? Czy on, ona lub ono ogląda program telewizyjny każdego wieczora? No i tu dodaliśmy literki E S do operatora, a nie daliśmy ich, nie dodaliśmy ich do czasownika watch. Do we read newspapers on Wednesdays? Do you listen to music in the evenings? Do they always wash up after supper? Czy my czytamy gazety we środy? Czy wy słuchacie muzyki wieczorami? Czy oni zawsze myją się po kolacji? Tutaj nadal mamy wszystko tak samo bez zmian, tylko dodajemy słówko do na początku. Pamiętaj, że słówko do nie znaczy czy. Słówko do to po prostu operator, który nie jest tłumaczony w żadnym zdaniu. Pełni tylko funkcję. A teraz przeczące zdania. Te same. I don't see my neighbor every day. Ja nie widuję sąsiada każdego dnia. You don't usually get emails in the morning. Ty zwykle nie dostajesz maili rano. He, she, it doesn't watch T V show every evening. On, ona albo ono nie ogląda programu telewizyjnego każdego wieczora.
We don't read newspapers on Wednesdays. My nie czytamy gazet wieczorami. You don't listen to music in the evenings. Ty nie słuchasz muzyki wieczorami. <laughs> Oczywiście poprzednie zdanie nie znaczyło wieczorami, tylko w środy. We don't read newspapers on Wednesdays znaczy my nie czytamy gazet w środy, a nie wieczorami. My mistake, moja pomyłka. I ostatnie. They don't always wash after supper. Oni nie zawsze myją się po kolacji. A to brudasy. No to kiedy my w ogóle używamy tego czasu present simple? Bo wiemy, że czasów teraźniejszych jest więcej niż jeden w języku angielskim. Czym wyróżnia się akurat ten? No, tutaj będą powtarzające się czynności z jakiegoś powodu. Codziennie albo nawet raz do roku, ale jest to pewne powtarzanie się. Rutyna codzienna. Prawa fizyki, coś co jest zawsze, bo tak. Stany, uczucia, czynności umysłowe. E, tutaj na naszej liście już ostatni punkt, ale jeden z najważniejszych. Stan to jest po prostu stan rzeczy, stan posiadania. Mm, posiadamy niebieskie oczy i z tym nie dyskutujemy, po prostu tak jest. Uczuć nie widać, podobnie jak czynności umysłowych, a więc czynności, które nie mogą być wykonane na przykład od ósmej rano do dziewiątej rano. To wszystko zawiera się w tym punkcie. I nasze motylki. I jedziemy dalej. No to jakie są te przykłady użycia? Przy powtarzających się czynnościach możemy powiedzieć o naszej rutynie odwiedzania babci. I visit my grandma on Sundays. Albo o tym, że Tom nie myje się, nie bierze prysznica codziennie. Tom doesn't shower every day. Jeśli moi przyjaciele zawsze jeżdżą rowerami do szkoły, to powiem my friends always go to school by, by bike. Mhm. I ostatnie, do your parents travel to work by train? Rodzice podróżują lub jeżdżą do pracy pociągiem. No i my o to pytamy, prawda, czy twoi rodzice podróżują do pracy pociągiem? Podróż do pracy to rzecz dosyć częsta i powtarzająca się.
Podobnie jest z rutynami, z rutynowymi, codziennymi czynnościami. Mary wakes up at seven A M. Mary budzi się o siódmej rano. Does your mom cook dinner every day? Czy twoja mama gotuje obiad każdego dnia? Naprawdę? I watch YouTube videos on my way to school. Ja oglądam wideo na YouTubie na drodze do szkoły, zamiast na przykład uczyć się. Harry listens to music when he drives a car. Harry słucha muzyki, kiedy prowadzi samochód i dzieje się to codziennie, bo Harry jest kierowcą być może. No i ostatni punkcik dla nas, przedostatni, przepraszam, prawa fizyki. Water boils at one hundred degrees Celsius, czyli woda gotuje się w stu stopniach Celsjusza. Mamy tu literkę S, ponieważ woda to jest it, osoba, ono w języku angielskim. Podobnie jest z lodem. Ice melts at zero degrees Celsius. E, lód topi się, topnieje w zeru stopniach Celsjusza. The earth goes around the sun. Ziemia krąży wokół Słońca. No i Ziemia to też jest it, dlatego jest O E S. It gets cold in winter. To robi się zimno w zimie. Dlaczego tu jest to? O tym innym razem może. I teraz już naprawdę ostatni punkt. Przykłady użycia present simple. No, już wiemy, że stany, uczucia, czynności umysłowe, czyli takie, których nie widać gołym okiem. Tom likes Mary very much. Tom lubi Mary bardzo. Taka mała dygresja. Pamiętaj, że very much jest na końcu zdania w angielskim. Betty and Jane hate maths. Betty and Jane nienawidzą matematyki. Chyba dołączę do ich klubu. My teacher thinks that English is easy. Mój nauczyciel uważa, że angielski jest łatwy. Choć wiemy, że nikt nie jest nieomylny, prawda? My friend's parents have a red car. Rodzice mojego przyjaciela albo mojej przyjaciółki mają czerwony samochód. Słowo friend nie ma płci w języku angielskim.
No i to by było na tyle. Tym razem naprawdę. Thank you very much. Dziękuję bardzo za Twoją uwagę. Proszę, zostaw lajka albo zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki. Napisz, co sądzisz, czy było pomocne te informacje i to wideo. Pa, pa, do usłyszenia i do zobaczenia wkrótce. Bye, bye!